Dzień dobry, Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. Dzisiaj, jak widać w drodze, w przerwie drogi, no jest piątek, więc w piątek warto coś powiedzieć, co się tam w tym tygodniu działo. Pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć, to taka, że katalog standardów w organizacji 5S-owej trzeba mieć. Co to jest katalog standardów? Być może nie wszyscy tym dysponują, ale polecam niezmiernie mocno. Zestaw opisujący dokumentację i standardy, czyli jakiś taki dokument, w którym mamy napisane, w jakim celu używamy jakich kolorów oznaczeń na posadzkach, na przykład zielone to wyroby gotowe, żółte to drogi, czerwone to strefy wyłączone z użycia i odpady, nie wiem, tam białe to na przykład też drogi, ale innego rodzaju, itd. Itp. Strefy wyłączone pod gaśnicami, szafami energetycznymi, wyłącznikami głównymi, tak, strefy bezpieczeństwa, strefy niebezpieczeństwa itd. itp. Niebieskie to jakieś tam przejścia. To wszystko warto mieć. Warto taki katalog standardów sobie w organizacji opisać. Zrobić sobie jakąś, nie wiem, jedną, dwie kartki A3 albo 4 A4, albo nawet jedną kartkę A4, na której napiszemy, jakiego koloru są drogi, jakiego koloru są oznaczenia przejść, jakiego koloru są strefy na materiały, jakiego koloru są strefy na opakowania, na komponenty. Po co? No przede wszystkim po to, żeby przypisać tym naszym kolorom, tym naszym wszystkim znaczeniom konkretne odcienie. Odcienie, i to tak może dziwnie brzmi, że odcienie, facet mówi o odcieniach, no ale akurat tutaj ma to znaczenie, ponieważ znajduję takie miejsca w swoim doświadczeniu zawodowym, gdzie niebieski nie zawsze jest niebieski, czyli ten RAL lub inny kod kolorów jest różny, czyli jest 10 niebieskich, 15 czerwonych, 4 żółte i firma zamiast wyglądać stabilnie i konkretnie, to mamy taką pstrokaciznę lekką i tego powinniśmy bardzo unikać, żeby nie było tych kolorów wszelakich, więc polecam zrobić katalog standardu, opisać standardy poziome, opisać standardy pionowe, czyli również jak mają wyglądać oznaczenia drukowane na kartkach, opisy przestrzeni typu, nie wiem, czarny napis, wielkość czcionki, rodzaj czcionki, pogrubienie czcionki, wycentrowanie górne, boczne i gdzie ma być logo, żeby było wiadomo, że nie robimy ramki, że nie robimy tego w innym kolorze, że nie robimy tego jakimś obcym językiem.
Warto to opisać, warto taki katalog standardów opublikować w organizacji. W tej chwili pracuję nad takim jednym katalogiem i powiem, że wydaje się to proste, ale wcale proste nie jest. Kiedy mamy w firmie już pewne rzeczy powdrażane i trzeba wybrać, które standardy będziemy wycinać, a które zostawimy. Ale trzeba to zrobić, dlatego żeby w ogóle o tym nie myśleć w przyszłości. Jeżeli pojawi się potrzeba wyrysowania linii, wyznaczenia opisów, zrobienia jakichś zdjęć i opisania tego, pokazania, gdzie ma co stać i dlaczego ma tam to stać, to będzie łatwo. Po prostu odsyłamy właścicieli obszarów do standardów i właściciele obszarów typu mistrz brygadzista jest w stanie to sam ogarnąć, nie trzeba tego robić za niego. Nie? I to jest najlepsze w tym wszystkim, że standardy są czymś, co pomaga usamodzielnić właścicieli obszarów w odtwarzaniu i utrzymywaniu tychże standardów. To tyle, więc polecam. Prezentacja PPT, kartki A4, jakieś proste instrukcje publikowane. Musi to ktoś nadzorować. Najlepiej jakiś dział LEAN, nie? A jeżeli nie ma takowego, no to dobrze, żeby to było gdzieś trzymane w układzie, w systemie jakościowym. To jest jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć i myślę, że na dzisiaj starczy. Jest piątek, koniec ferii tutaj na Dolnym Śląsku. Wracamy zaraz do domu. Tak, trochę pochmurnie, ale myślę, że dzięki temu <laughs> będziemy wracali wolniej. Dobrze. Wszystkiego najlepszego. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności w sprawach Leanów, Kaizenów, 5S-ów, SMED-ów, TPM-ów. No kto jak nie my. Serdecznie pozdrawiam, życzę wszystkiego najlepszego. Kuźnia Produktywności.